Medium, które potrafi łączyć ze światem duchów. W tej teorii Gargamel jest interpretowany jako personifikacja śmierci lub siła, która chce schwytać duszę i zakończyć ich egzystencję. Jego obsesja na punkcie schwytania smerfów może być symboliczna, jako próba doprowadzenia ich do ostatecznego przejścia na drugą stronę. Gargamel często eksperymentuje z różnymi magicznymi miksturami, co przypomina próby złamania granic między życiem a śmiercią, by zdobyć kontrolę nad duszami smerfów. Na pewno zauważyliście nieraz, że w wiosce smerfów czas stanął w miejscu. Wszystko pozostaje takie samo, co symbolizuje stan zawieszenia typowy dla dusz, które nie mogą przejść dalej. Historie smerfów często krążą wokół tych samych tematów i motywów, co może sugerować, że ich życie to cykl, w którym nie mogą znaleźć ukojenia ani wyjścia. Tak naprawdę ta teoria o smerfach jako duszach to w dużej mierze wymysł, który nie znajduje potwierdzenia w zamierzeniach twórcy. Ma swoje intrygujące podstawy. Niebieska skóra, odizolowanie od świata, brak starzenia i powtarzalność przygód. Wszystkie te elementy sprawiają, że można interpretować smerfy jako symbol dusz, które utknęły w stanie między światem żywych a zaświatami. Jednak najprawdopodobniej